Mirror, mirror on the wall, who is the most beautiful of all?
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Oh, strange.
Hmm, dziwne.
As with all the games that we have developed, we start out by creating a story frame of the game in the mirror.
Tworzenie gry Czarodziejskie Zwierciadło, jak i pozostałych gier, rozpoczynamy od stworzenia ramy narracyjnej.
Now, usually we take a look inside the great book of troll stories, a book that contains all the earlier adventures of Hugo, and uh, it's quite a good source of inspiration.
Prawie zawsze zaczynamy przy tym od lektury książki Opowieści Trolli, która zawiera wszystkie poprzednie przygody Hugo i jest wspaniałym źródłem inspiracji.
When we found the story, uh, we start designing the game.
Kiedy już znajdziemy odpowiednią opowieść, możemy zacząć tworzenie gry.
This is where the game designer comes into the picture.
Do akcji wkracza projektant gry. Jego zadaniem jest stworzenie gry, która będzie pasowała do ramy konstrukcyjnie i oddawała nastrój opowieści, jak i po czym będą poruszać się bohaterowie, na jakich przeciwników i przeszkody się natkną i jakie zadania będą musieli wykonać.
It is the game designer's job to create a gameplay that fits the story and the atmosphere. And it's the game designer's job to create tracks and characters and obstacles that Hugo will meet in the game.
Te zagadnienia trzeba dokładnie przemyśleć, by gra była ekscytująca i różnorodna i co najistotniejsze podtrzymywała iluzję.
These questions has to be thought of very carefully, so the illusion is always maintained.
When the game description are in place, the game designer hands it over to the uh, art director.
Kiedy opis gry jest już gotowy, projektant gry przekazuje go ilustratorowi.
Som, som giver forhindringer inde i hulen, eller om man skal, om man skal nøjes med.
Then I will try to um, translate this description into a, a graphic style in which will make the environment and atmosphere believable.
Tworzy on graficzny wygląd gry, tak by jej nastrój i środowisko było wiarygodne.
I then draw enemies, obstacles, and tracks in uh, different angles.
Rysuje postacie przeciwników, przeszkody i ścieżki widziane pod różnymi kątami.
Hi, boss.
Witaj, szefie. No, pokaż, co tam masz.
We'll start uh, creating the enemies and the obstacles for the game.
Ilustrator tworzy standardy dotyczące kolorystyki i materiałów.
When building the game track, we start by creating a basic mesh,
Potem modelarze i projektanci poziomów budują modele przeszkód, przeciwników i ścieżek.
and we'll give it textures and assign light to it.
Najpierw tworzą ogólne wyglądy obiektów, potem nadają im ostateczne kształty, a na koniec nakładają tekstury i kolory. Witajcie na najtrudniejszym wyścigu roku z najdzikszymi świniami kierowanymi przez nieustraszonych wikingów!
At the same time, the programmers are working to build the game functionality.
W tym samym czasie programiści pracują nad funkcjonalnością gry.
It's very important that the obstacles and enemies react in the right way at the right time.
Ważne jest, by przeszkody i przeciwnicy reagowali w odpowiedni sposób i w odpowiednim czasie. W ten sposób gracz stopniowo poznaje kolejne elementy gry.
This way, the player will gradually understand the game.
The sound engineer creates sound effects for obstacles, enemies and animations.
Ostatnim ogniwem w procesie tworzenia gry są dźwiękowcy. Tworzą dźwięki towarzyszące poruszaniu się, uderzaniu w przeszkody lub przeciwników.
And we create a whole environment of sound, music and scripts for the game.
Tworzą pełne otoczenie dźwiękowe gry, efekty i muzykę.
In order to understand the story better, we make short animated film sequences.
Aby zrozumieć opowieść i kolejność wydarzeń, tworzymy krótkie filmy, które wprowadzają gracza w świat gry.
Well, the pastry's about ready.
Ciasto jest już prawie gotowe.
All we need now is Hugolina with the wild berries.
Potrzebujemy tylko hugoliny i dzikich jagód.
Mm.
I hope I'm not spoiling a nice family moment, am I?
Mam nadzieję, że nie przerywam jakiejś rodzinnej uroczystości, co?
Get out of my house, Sarah.
Wynoś się z mojego domu. Nie jesteś tu mile widziana.
You know you're not welcome.
Och, nie.
Daddy!
Tatusiu.
Dear little troll, oh so clever, caught in the mirror's embrace.
Trollu mały. Przemądrzały. W objęciach zwierciadła twa dusza przepadła.
You'll disappear without trace. Be gone for now!
Już po tobie płaczą, już cię nie zobaczą.
Be gone Daddy!
Tatusiu.
Now I just need to find Hugolina.
Teraz muszę znaleźć tylko Hugolinę.
From the script, the storyboarder will draw the entire storyboard, which is then filmed and edited with sound effects and dialogue to have a better understanding of duration and timing.
Z opisu opowieści projektanci graficzni tworzą specjalne plansze, które są następnie układane w jedną całość. Dźwięk i muzyka są umieszczane w odpowiednich miejscach dopasowanych czasowo do akcji.
Spoiling a nice family moment, am I?
Now all that's left is to animate the sequences.
Teraz tylko animatorzy muszą ożywić całą sekwencję.
In this game, it's in fact my children who play the leading role.
W tej grze naprawdę występują moje dzieci, które starają się mnie uwolnić od klątwy lustr.
Sensibly and systematically, they free me from the curse of the mirror. Stop, stop.
Hej, wy dwoje!
Sit still, <laughs> just for one moment.
Możecie choć przez chwilę siedzieć cicho?
Rit, what are you doing under the table?
Rit, co ty robisz pod stołem?
No, no, Rit!
O nie!
<laughs> Don't pull that thing there.
Rit, nie wyciągaj tej wtyczki.
Okay, who turned off the light?
Kto do diaska wyłączył światło? Kamera stop!
We also have quite a few new characters that spend their time making it difficult for Reed, Rat, and Root to find and assemble the mirror fragments.
Oprócz naszego głównego bohatera mamy również sporo innych postaci, które mają utrudniać Rit, Rat i Rut odnalezienie fragmentów lustra i uwolnienie Hugo. Mam ważną wiadomość dla cesarza.
Yes.
Dobrze, przepuść go.
In the game, I make all my own stunts.
W tej grze wszystkie sceny gram bez dublerów, na przykład w tej scenie, którą zaraz zobaczycie.
I've never seen anything
W życiu nie widziałam nic tak śmiesznego.
But everything must come to an end, and so must this story.
Każda historia, także ta, ma swój koniec.
Your beauty will be mine forever.
Twoja uroda będzie moja na zawsze!
What?
If there's a happy end, well, that's for the players to see to.
Czy istnieje szczęśliwe zakończenie? O tym gracz przekona się sam.